Konfederacja, wolność i niepodległość.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, witam przedstawicieli rządu i szanownych gości. Wczoraj jako poseł drugi raz w życiu uczestniczyłem w pracach Komisji Zdrowia i nie chodzi o to, nad jaką ustawą pracowaliśmy na komisji, ale w jaki sposób i w jakich warunkach pracowaliśmy. Wczorajsza debata dotycząca finansowania in vitro z budżetu państwa była jednym wielkim przykładem braku kultury ze strony przewodniczącego Komisji Zdrowia, posła Koalicji Obywatelskiej. Przewodniczący robił wszystko, żeby głos osób sceptycznie nastawionych do omawianego projektu był całkowicie zmarginalizowany. A warto dodać, że wątpliwości posłów dotyczyły nie tyle samej istoty projektu ustawy i tego, czy należy dofinansować in vitro, ale dotyczyły często zakresu finansowania procedury oraz kwestii etycznych. Jak to możliwe, że na pytanie jednego z posłów, czy pary homoseksualne również zostaną objęte finansowaniem in vitro, przewodniczący odpowiedział, cytuję, to sobie pan poczyta, to będzie pan wiedział. Pracujemy na komisjach po to, aby rozwiewać swoje wzajemne wątpliwości i słuchać się wzajemnie. Brak szacunku wobec innych nie pomaga w tworzeniu skutecznego prawa. Panie i panowie posłowie z Koalicji Obywatelskiej, jeśli procedowanie wszystkich ustaw na wszystkich komisjach pod waszym przewodnictwem ma wyglądać tak, jak wczorajsza Komisja Zdrowia w kwestii in vitro, to nie różnicie się niczym od PiSu. Jeszcze nie przejęliście władzy, a już zachowujecie się państwo z pozycji nadrzędnej wobec innych posłów, a przecież każdy mandat jest równy. Wczoraj nie udało się, zatem może dziś na tej sali autorzy i obrońcy projektu mogliby odpowiedzieć na pytanie, czy dofinansowanie in vitro z budżetu państwa dotyczyć będzie również par homoseksualnych w Polsce, na przykład dwóch kobiet. Czy ustawa, zdaniem państwa, nie powinna dawać wytycznych i odpowiedzieć na pytanie, czy z dofinansowania będzie mogła korzystać na przykład samotna szesnastolatka? Jak będzie wyglądać kolejka chętnych do in vitro? Ile prób in vitro jednej osoby, a może pary, będziemy finansować z budżetu państwa? Przepychana na szybko ustawa jest dziurawa i niegodna istoty, którą reguluje.
Szczęść Boże wszystkim Polakom, małym i dużym, bez względu na to, jak przyszli na świat, gdzie i kiedy. Im wszystkim szczęść Boże, ale, ale biada wam, szanowni państwo, przejawiający tutaj zaciekłość Hmm. Zaciekłość o charakterze wykraczającym niewątpliwie poza, powiedzmy, zapał, animusz polityczny. Ten dzień kolejny, kiedy ta sprawa staje tutaj podniesiona przez was na sztandar tak opacznie przez was pojmowanej wolności, sprawiedliwości, to jest dzień grozy. Dzień grozy, bo jak, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie, szanowni państwo. I to zbiorowe kłanianie się na dobry, zły początek tej kadencji, kłanianie się Molochowi, ni mniej, ni więcej. Tak jest i przez panią poseł również. To jest coś, co w ludziach, którzy nie zatracili jeszcze, nie zatracili jeszcze właściwego rozumienia tych spraw, budzi grozę. Chcę przypomnieć, że była już taka chwila, taki moment w historii ludzkości, w historii Kościoła i nauki, które, które propaganda lewacka, postępacka na siłę ustawia publicystycznie na kursie kolizyjnym. Otóż na przełomie lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych poprzedniego stulecia na tapecie było wtedy, o, daleko jeszcze nie in vitro, ale sprawa komórek macierzystych i dobroczynnych efektów korzystania z nich w rozmaitych terapiach. I pamiętacie państwo z moich roczników, pamiętacie, że, że reklamowano wtedy zalety tych terapii niewątpliwe dla chorych na choroby nieuleczalne, przewlekłe i tylko jeden mały figielek, jeden mały figielek, te komórki macierzyste były wówczas pozyskiwane jako produkt uboczny przemysłu aborcyjnego. I wówczas, i wówczas cały świat postępacki, pamiętam, że już, już i gazeta z ulicy Czerskiej była zaangażowana w tę kampanię wmawiania publiczności, że oto Kościół katolicki, bo Stolica Apostolska zajmowała w tej sprawie jedynie pryncypialne stanowisko, że stoi na przeszkodzie, do, na tej drodze do szczęścia ludzkości, do leczenia chorych na białaczkę, na Alzheimera. I to, to co dziś tu słyszeliśmy, prawda, to imputowanie ludziom którzy nie abstrahują od faktów. Ja przyjmuję wyzwanie, pani poseł, na każdy pojedynek merytoryczny w tej kwestii, ponieważ miałem w życiu okazję, powtarzam, pochylać się wraz z pani kolegami nad tym szkiełkiem, ponieważ brałem udział jako obserwator, filmowiec, dokumentalista w tej procedurze i doktoryzowałem się z tego tematu na własny użytek, więc przyjmuję każde wyzwanie na pojedynek, na fakty w tej sprawie. Ale otóż wracam, wracam do wątku. Wtedy był cały świat postępu i Jan Paweł drugi. I Jan Paweł drugi, który grzecznie, jak to on, elegancko, oględnie stwierdzał niegodziwość tego procederu pozyskiwania komórek macierzystych z małych ludzi mordowanych przez przemysł aborcyjny. I wtedy, i wtedy, e, i wtedy było to, była to tak jasna konfrontacja między Stolicą Apostolską a waszym światem. I co się stało? Minęło parę lat zaledwie i okazało się, że pozyskiwać komórki macierzyste można również na inne sposoby. Że komórki macierzyste można pozyskiwać niekoniecznie mordując małych ludzi. Ale wcześniej, proszę o zanotowanie tego w protokole, <laughs> że w tym amoku, amoku zaiste, zaiste demonicznym pan poseł woła do mnie, czy biskup mi to mówił. Nie, nie biskup. Czytałem w Gazecie Wyborczej, proszę pana. Czytałem w Gazecie Wyborczej wtedy, że Kościół, ciemnota, klechy, zacofanie, katolicy przeszkadzają, a przecież tylko dzięki aborcji można te komórki pozyskiwać. Otóż okazało się, że nie tylko, chwała Bogu, komórki macierzyste są w obiegu, jest długa lista chorób, w których leczeniu bądź łagodzeniu można je wykorzystywać. Ale to był właśnie taki moment, kiedy, kiedy całe postępactwo świata rzucało się na Jana Pawła drugiego, rozszarpywało go medialnie na strzępy, ponieważ upierali się, że niegodziwe procedury i terapie są ludzkości niezbędnie, nieodzownie, koniecznie potrzebne. Otóż nie są. In vitro, wracając z tej historycznej wycieczki do współczesności, in vitro niczego nie leczy. To, że się pan poseł minister uparł, a pani za nim <laughs> powtarza, Ha! Noszę okulary. Tak, stygmatyzacja, wykluczenie. Pani marszałek, skarżę się na mobbing. Napadają tutaj na okularników. Ale jeśli już chcemy przyjąć tę figurę, którą wyście wprowadzili do tej debaty, to ja powiem na koniec tylko tak, że owszem, okulary niczego nie leczą, bo wzroku mi nie przywracają. Ale widzi pani, używam, ale nie podniosłem ich z tej oprawek moich okularów, z tej sterty, która leży w Oświęcimiu. Tego nie zrobiłem. Dziękuję bardzo pani. Ta procedura niczego nie leczy. Moment selekcji eugenicznej jest nieodrodnie, nieodłącznie związany z tą procedurą i szanowni drodzy posłowie z prawej strony sali, nie popadajcie w urojenia i nie leczcie dysonansu poznawczego jakąś protezą, która i tak nie zadziała. Nie wmawiajcie sobie, że tę procedurę można ucywilizować. Tak nie jest. Jeszcze raz przyjmuję z góry wyzwanie na każdy pojedynek, na fakty, na fakty w tej sprawie, ponieważ chociaż sprawy, sprawy naszej wędrówki na tamten świat, oby nie na skutek okrutnych, nieludzkich procedur, są najważniejsze, ale tu nie muszą one być angażowane do debaty parlamentarnej, ponieważ wyłącznie na gruncie faktów możemy stwierdzić to, co stwierdzamy, to jest procedura niegodziwa. A pani marszałek, niech bardzo proszę, nie szantażuje nikogo moralnie tym, że mieszka o parę kilometrów od Oświęcimia, bo ja w Oświęcimiu miałem krewnych, powinowatych, bliskich, więc proszę mi nie wyjeżdżać z taką argumentacją. Dziękuję.
Szanowna Pani Marszałek, Panie i Panowie Posłowie, osoba poselska o nazwisku Zembaczyński. Proszę Państwa, dużo emocji dzisiaj mogliśmy zaobserwować, ale ja bym się skupił na faktach. A fakty są takie, że metoda in vitro jest bezpośrednio stowarzyszona z aborcją na bardzo wczesnym etapie. To jest to słowo aborcja, którego Państwo staracie się tutaj unikać i nie chcecie o tym w ogóle mówić. Otóż to nie jest żaden zlepek komórek, To jest człowiek. Usuwa się w ten sposób ludzi. Pytanie jest ilu? Zaobserwowałem, że podczas ślubowania większość z państwa dodawała tak mi dopomóż Bóg, a pan Arłukowicz raczył był tutaj drwić z osób wierzących, mówić, że to jest grzech, coś tam e, stowarzyszone z tą metodą. Otóż tak, zabijanie ludzi jest grzechem i to grzechem ciężkim. Akurat o zgrozo w tym przypadku ma to być jeszcze finansowane z pieniędzy podatników, z których gro jako katolicy uważają tę metodę jako gruntownie niemoralną. To nic nie da, dzietności to nie poprawi, tak jak pięćset plus, tak jak osiemset plus i, i również ta metoda finansowania in vitro nie poprawi sytuacji demograficznej. Dziękuję.
Tyle razy wymieniono tutaj moje nazwisko, że sprostować insynuacji i, i przywrócić proporcji do rzeczywistości nie sposób, więc ja zaproszę państwa, także i państwa sprawozdawców, na posiedzenie połączone zespołów parlamentarnych do spraw bezpieczeństwa zdrowia i życia Polaków i zespołu do spraw wolności badań, publikacji i debaty publicznej. Wkrótce obydwa te zespoły przeprowadzą quasi publiczne wysłuchanie w sprawie procedury in vitro. To, czegoście państwo nie chcieli, czegoście państwo powstrzymali swoją decyzją na komisji sejmowej, to zrobimy na zespołach parlamentarnych. Panie marszałku, do protokołu ja tutaj nikogo nie odpytywałem, ani z metryk, ani, ani też z świadectw z katechezy, panie pośle prezydencie, a te próby, jedno zdanie jeszcze tylko, panie marszałku, te próby stawiania fałszywej alternatywy między wiarą a nauką, to są rzeczy słabe i żałosne z państwa strony. To są chwyty z podręcznika dla politruków minionych stuleci. A ja przypomnę tylko, ja przypomnę tylko, że o, e, któż jest patronem i nieledwie ojcem założycielem genetyki? E, Georg Mendel, mnich augustianin czeski, który w dziewiętnastym wieku sadził tam sobie roślinki i do dziś nauka korzysta z jego ustaleń. Dziękuję, Dziękuję. bardzo, panie marszałku. Konfederacja, wolność i niepodległość.